Pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza, szósty rozdział, szósty werset. Tłumaczenie na żywo, niedzielne spotkanie, czytanie z Nowego Testamentu. I rzeczywiście pobożność jest wielkim zyskiem, jeżeli jest połączona z poprzestawaniem na małym. Albo niczego na świat nie przynieśliśmy, dlatego też niczego wynieść nie możemy. Jeżeli zatem mamy wyżywienie i odzież, poprzestawajmy na tym. A ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokuszenie i w sidła, i w liczne, bezsensowne i szkodliwe porządliwości, które pogrążają ludzi w zgubę i zatracenie. Ale bowiem korzeniem wszelkiego zła jest miłość pieniędzy. Niektórzy, ulegając jej, zboczyli z drogi wiary i uwikłali się w samej przeróżne cierpienia. Ale ty, człowiecze Boży, unikaj tego, a zabiegaj o sprawiedliwość, pobożność, wiarę. Miłość, cierpliwość, łagodność. Staczaj dobry bój wiary. Uchwyć się żywota wiecznego, do którego też zostałeś powołany i złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Nakazuję ci przed obliczem Boga, który wszystko ożywia, przed obliczem Chrystusa, Jezusa. Który przed Poncjuszem Piłatem złożył dobre wyznanie, abyś zachował przykazanie bez skazy i bez nagany, aż do przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa, który we właściwym czasie objawi błogosławiony i jedyny władca, król królów, Pan panów, jedyny, który ma nieśmiertelność który mieszka w światłości i niedostępnej, którego nikt z ludzi nie widział i nie widzieć i wiedzieć nie może. Jemu niech będzie cześć i moc wieczna. Amen. Bogaczom tego świata nakazuj. Ażeby się nie wynosili i nie pokładali nadziei w niepewnym bogactwie, lecz w Bogu, który nam ku używaniu wszystkiego obficie udziela. Ażeby dobrze czynili, bogacili się w dobre uczynki, byli hojni i chętnie dzielili się z innymi. Gromadząc sobie skarb jako dobry fundament na przyszłość, aby dostąpić żywota prawdziwego. Tymoteuszu, strzeż tego, co ci powierzono. Unikaj pospolitej, pustej mowy i sprzecznych twierdzeń błędnej rzekomej nauki do której nie jeden przystał i od wiary odpadł. Łaska niech będzie z wami. Amen. Aleluja. Jest bardzo ważną rzeczą, bracia i siostry, abyśmy poznali prawdziwe bogactwo, wielkie bogactwo, które nam jest objawione tylko przez Ewangelię Chrystusową. Bo jest bogactwo, które się objawia w świecie. Wielkim bogactwem, wielkie bogactwo, które objawia się, którzy mieszkają tutaj na ziemi, i wielkim bogactwem, które objawia się tym, którzy myślą o Bogu. Wielka pobożność, ale bez skarg. Chrystusie, mam wiele skarg. Żadnych skarg nie powinniśmy mieć. Z samowystarczalnością jestem zadowolony bardzo ze wszystkiego, co uczyniłeś i co uczynisz w moim życiu. Jestem bardzo zadowolony. Jak odwrotnie powiesz, ja chcę uczynić, wtedy chodzisz w wyobraźni i wynik tego będzie zniszczenie. Czyli zważaj, Jorgo, zważaj, bracie i siostro, nad swoimi skrytymi myślami. Nad swoimi wewnętrznymi myślami, o czym myślisz? O Teraz, Tora, abyś zrozumiał, jaka przyszłość przychodzi. Nadchodzi. Teraz pomyśl z uwagą. Nad swoimi skrytami myśl, skrytymi myślami Twojej logiki i swoimi skrytymi myślami Twojego serca. Co chcesz? Co masz na celu? Jaką chęć? Co chęć masz? O co się starasz i walczysz? Są dwie drogi. Będziesz myślał o tym, co myślą ludzie, i będziesz pragnął to, co chcą ludzie, i będziesz myślał to, co Boże, i będziesz starał się o wolę Bogu, Boga, dobrą, miłą i doskonałą, i wtedy będziesz zupełnie zadowolony. Dlaczego? Bo jak Twoje skryte myśli prowadzą cię, abyś chciał się wzbogacić, abyś zarabiał jeszcze więcej pieniędzy i jeszcze więcej pieniędzy. I większy majątek, i, więks i wszystko, żeby dobrze szło, wtedy wynik będzie, że upadniesz i nie będziesz wpadał. Bracia i siostry, pozwólcie mi, i powtórzę to przejrzyście, tak jak mi to pokazał Bóg. Jeden obraz. Wielkiego człowieka i mogę zdobyć ten obraz, jeden obraz, wiecie, co im pokazał? Stajnie i niemowlę w tej stajni, stajence. Co chcesz? To jest coś poważnego, co Wam teraz mówię. Jak popatrzyłem się, na ten obraz zobaczyłem pałac Heroda. A jak zobaczyłem tamten obraz, zrozumiałem, że to jest miejsce, gdzie się urodził Chrystus. Rozumiecie, bracia i siostry? Panie Boże, co chcesz? Chcesz pałac Heroda? Czy stajenkę? W której się urodził Jezus Chrystus. Panie Boże, i tutaj nie mam wątpliwości, chcę Stajenkę, gdzie się urodził Chrystus. Nie Stajenkę, ale chcę Chrystusa. Chrystusa chcę. Heroza, co ty mówisz? Nawet nie mogę sobie tego wyobrazić. Ja chcę Chrystusa. Kto jednak chce? Pałac Heroda. Co to znaczy? Pałac Heroda. Pałac Heroda znaczy dużo rzeczy. Znaczy, chce się wzbogacić. Wtedy będą wpadać w pokuszenie. W sidła i wliczne, bensezowne i szkodliwe porządliwości, które pogrążają go ludzi, tych w zgubę i zatracenie. Mam nadzieję, że słuchamy Słowo Boże z bogobojnością. W zgubę i zatracenie. Rozumiesz? Rozumiesz? Rozumiesz, bracie i siostro. Rozumiesz. Co chcesz? Dla, dla, dla jakiej przyczyny masz gorliwość? Abyś zrobił dużo pieniędzy? Nie starczy ci pałac, wyroda? Chcesz jeszcze więcej? Czy chcesz niemowlaka stajęce? Dorośnie ten niemowlak i stanie się Jezus Chrystus zmartwychwstały. Ale zacznie od niemowlaka. Jaką poważną, jaką niebezpieczną. Powtarzam, przebaczcie, że to powtarzam, ale przeżyłem dzisiaj wielkie i straszne rzeczy. Rano, jak się modliłem. O przekaz. Bojaś i drżenie. I wiecie, co mnie uczyniło, że drżałem? Zguba i zatracenie. Zguba w tym życiu i zatracenie w wieczności. Zachowaj nas, Panie. Co chcemy? Niemowlaka Jezusa Chrystusa. Amen! Jezusa Chrystusa, koniec. Nie, nie mamy o czym mówić więcej. I zważaj, bo korzeń wszelkiego zła, które przyjdzie na Ciebie, jest miłość pieniędzy. Korzeń wszelkiego zła jest miłość pieniędzy. Miłość pieniędzy, poprowadzić do kradzieży, do nieprawości, do grzechu, do męki, do zguby i do zatracenia. Niektórzy ulegając jej, zboczyli z drogi wiary i uwikłali się sami w przeróżne cierpienia. I powiesz mi, nie czytałeś tego, że miłość pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła? Wiele razy doczytałem, ale dziś je przestraszyłem. Dlaczego, bo jesteś takim człowiekiem? Bracia i siostry, boję się, że wszyscy jesteśmy takimi. Nie mówcie mi, że nie chcemy mieć więcej pieniędzy i smucimy się, jak nam ucinają emeryturę. I, powiem, I później nie mówcie mi, że nie chowamy z podatków naszych, abyśmy mieli więcej zysku. Rozumiecie, dlaczego był ten wieczór dla mnie bardzo straszny. Bo jesteśmy winni w wielu rzeczach. W wielu rzeczach jesteśmy winni. Nie ma sprawiedliwego ani jednego, dlatego, bo mieli miłość pieniędzy, uwikłali się w przeróżne cierpienia. I powtarzam, u kogo z nas nie ma śladów korzenia miłości do pieniędzy? I dobrze byłoby, nie było w nas takiej rzeczy, ale niestety są. Są. I teraz przychodzi Pan i namawia nas. Ty, człowiecze Boży, unikaj tego. Unikaj tego. Fębie, Uciekaj od tego. Ke I staraj się o sprawiedliwość Bożą, o pobożność. Tym o wiarę z, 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 z uczynkami, miłość tym z trudem i cierpliwość nadzieję cierpliwością i łagodność z uniżeniem. Powtarzam. O co masz się zabiegać w swoim życiu? Sprawiedliwość Bożą, pobożność, Bogobojność w obecności Bożej, bo wiarę z uczynkami wiary, miłość z trudem. I z ofiarą, cierpliwość, nadzieję z cierpliwością i łagodność z uniżeniem. Powtarzam, sprawiedliwość Boża, pobożność samą wy, ofiar, w, z wystarczeniem, wiara z mi wiarę, uczynkiem, miłość z trudem i z ofiarą, cierpliwość nadzieja z cierpliwością, nie wymaganie i łagodność z uniżeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Abyśmy uszli od pokolenia miłości pieniędzy, sprawiedliwość Boża, pobożność z wystarczalnością. Dziękuję Ci, Boże, za wszystko. Jestem zadowolony. Wiara z, uczynką, z uczynkiem wiary, miłość z trudem, z ofiarą. Nadzieja z cierpliwością wielką i łagodność z uniżenia. I wynik tego będziesz, że będziesz mógł staczać dobry bój wiary, będziesz trzymał się żywota wiecznego, do którego też zostałeś powołany, bo wyznałeś dobre wyznanie wobec wielu światów. Przy Twoim chrzcie w wodzie. Nie idzie na marne, nie poszło na marne Twój chrzest w wodzie. W chrzcie wodnym wyznałeś Jezusa Chrystusa i tego krzyżowanego i dlatego, że wyznałeś dobre wyznanie wobec wszystkich ludzi, staczaj dobry bój wiary, trzymaj wieczne życie, abyś jego nie stracił i idź drodze, którą Bóg przygotował dla Ciebie, przyjmij to, co zdecydował Bóg dla Ciebie z wdzięcznością. Nie ze skargą, z wdzięcznością, z wychwalaniem. I nakazuje Ci, kontynuuje Apostoł Paweł, Tymoteuszowi, Tobie i mi, dzisiaj mi nakazuję Ci przed obliczem Boga, którego wszystko ożywia, ale przed obliczem Chrystusa Jezusa, który przed podziemnym piłatem złożył dobre wyznanie, abyś zachował przykazanie Ewangelii bez skazy, nie, nie truć tego myślami, porządliwościami, zachowaj przykazanie Pańskie bez skazy, Beznagany? Do kiedy? Aż do porwania kościoła. Która bardzo szybko król królów, panów, wszechmogący Bóg objawi, w wyznaczonym czasie, bo jest jedyny, który mieszka w świecie światłości niedostępnej, którego nikt z ludzi nie widział i widzieć nie może. Jemu niech będzie cześć i moc wieczna. Zachowaj przykazanie bez skazy i bez nagany, które usłyszałeś dzisiaj, które usłyszałem dzisiaj, aż do porwania kościoła abyś mógł uczestniczyć w porwaniu Kościoła. Ale bogaci nie są prześladowani, nikt nie jest prześladowany przez Boga. Ani biedni nie są biedakami, ani bogacze nie są odrzuceni. Każdy z nas ma swoją drogę, po której musi iść, zachowując przykazanie Pana bez wskazy i bez nagany. Jakie jest przykazanie dla bogaczów tego świata? Nakazuj, aby się nie wynosili. Widzisz, co ja zrobiłem? Nie chlubią się. I szczególnie aby nie pokładali nadziei w niepewnym bogactwie swoim. Niech nie będą pewni, że bogactwo jest na wieki. Naszym, naszą nadzieją jest Chrystus. To nie jest bogactwo, nie jest, że jestem zdolny, żeby mi się udało. Wiecie, ilu miliardów miliard, ludzi, którzy mieli miliard, miliardy, miliardy, są w więzieniu. Ja wiem o tym z powodu mojego zawodu. Ilu straciło swoje mieszkania. Bo im zabrali wszystko. Ile popełniło samobójstwo? Ilu? Nie zazdraszczaj im. My zazdrościmy i pragniemy Jezusa Chrystusa i tego krzyżowanego. Jesteś bogaty? Zważaj, abyś się nie wynosił, Niemniej, nie pokładaj nadziei w niepewnym bogactwie swoim, ale mamy nadzieję wszyscy w żywym Bogu, który daje wszystko dla obfitego życia tutaj. I powiem wam trzecie moje doświadczenie. Pytaniem jest, nie w czym masz nadzieję, ale jak masz nadzieję. Czyli moja nadzieja jest Chrystus. Co masz na myśli, że uczynicie bogatym? Co masz na myśli? Co masz na myśli? Jak mówisz, że masz nadzieję w Jezusie Chrystusie? I myślałem. I wiecie, co im przyszło na myśl? Wąska jest brama, smutna jest droga, ta prowadzi do nieba. Jak masz nadzieję, abyś szedł przez szeroką bramę i przez szeroką drogę? To masz nadzieję, że ci da Bóg. Jak masz nadzieję, że, ci Chrystus, że Chrystus ci daje? Szeroka brama, szeroka i bogata droga, wielki, duży dom, majątek. Duży, wszystko duże? To, taką masz nadzieję? Czy oczekujesz od Boga? Starajcie się wejść przez wąską bramę, bo wąska brama jest i smutna droga jest ta, która prowadzi do nieba. Czyli nie Jorgo, w kim masz nadzieję, ale jak masz nadzieję? Na co oczekujesz od Chrystusa? I odpowiedzią jest znowuż. Nie mogłem odpowiedzieć. I mówię, Panie, niech się stanie Twoja wola tak i w, na, w niebie, tak i na ziemi. Czyli wszystkie pytania doprowadziły mnie do bojaźni i do drżenia przed moim, dla mojego zbawienia. Do bojaźni i do drżenia. Bo co zobaczyłem? Zobaczyłem moją złą sytuację. Ja jestem dobrym chrześcijaninem. Zobaczyłem moje z, moją złą sytuację. Ja przychodzę do kościoła i nie, i nie jestem przed codziennie w kościele. No ale jest moja sytuacja bardzo zła. I najgorsza ze wszystkiego jest. Na co oczekujesz od Boga? Szeroka brama, szeroka droga, radosna. I powiedziałem. No, no niestety, ale odrzuciłem, no nie chcę, nie chcę tak, w taki sposób mieć nadziei. Chcesz mieć dobrobyt, masz nadzieję w dobrobycie, obfitość. Jaką masz nadzieję? I odpowiedzią jest, mam nadzieję, abym wziął udział w porwaniu Kościoła. Amen, bracia i siostry. Nie straćmy naszej drogi. Nie straćmy naszego celu. Mam nadzieję, aby był zbawiony ja i moja rodzina. Tak, ale abyś był zbawiony ty i twoja rodzina, musisz starać się wchodzić przez wąską bramę. Musisz chodzić po smutnej drodze. I odpowiedzią jest, niech się stanie twoja wola, jak i na w niebie, tak i na ziemi. I pytam się was, amen, umiłowanie w Panu. To nie jest proste, abyś powiedział amen. Ja sądzę po samym sobie, to nie jest czymś prostym. Ale musimy. Jak chcemy naprawdę wejść do Królestwa Niebios, tak musimy wejść. O tymoteuszu. To ci zaufałem dzisiaj prawdę. Zachowaj to w swoim sercu. Zachow... Zaufał nam dzisiaj wielkie prawdy. Tak to zrozumiałem dzisiaj. Nie wiem, czy popełniam błąd, czy tak żeście też zrozumieli Wy. To, co Ci zaufałem, zachowaj, szczerze tego, co Ci powierzono i unikaj pospolitej, pustej mowy. Nie zaczynaj i nie mów dużo rzeczy i sprzecznych twierdzeń. Co to jest? Wiem, bracia i siostry, nic nie wiemy. Nic nie wiesz, nic nie wiem. Na niczym się nie znamy. Pytam się: Amen. Może wiemy, nic nie wiemy, bracia i siostry, nic nie wiemy błędnej, rzekomej nauki, do której niejeden przystał i od wiary odpadł. I stracili wieczne życie. I dlatego, co jest nam potrzebne? Co Ci jest potrzebne? Co jest nam potrzebne? Łaska niech będzie z Tobą. Z łaski, bracia i siostry, przyjmiemy udział w porwaniu kościoła. Z łaski. Będziemy żyć w życiu przychylnym dla Boga. Z łaski. Nie będziemy żyli, dlatego, bo jesteśmy teologami. Nie będziemy żyli, bo jesteśmy kaznodziejami. Przebaczcie, że tak mówię, że jesteśmy wiernymi. Że jesteśmy ochrzczeni w Duchu Świętym. Nic, nic z tego wszystkiego. Wieczne życie zwyciężymy z łaski Bożej w imieniu Jezusa, Chrystusa i Ducha Świętego. I jak będziemy znajdować łaskę U Boga? Powtarzam. Dla... Starał się. Spra... Spra... Zabiekaj o sprawiedliwość Bożą, o pobożność z wystarczalnością, wiarę z uczynkiem. Z, wiary, z uczynkami wiary, miłość, z ofiarą miłości, cierpliwość, która stwarza nadzieję w Panu, i na koniec łagodność z uniżeniem. Jak chcesz znajdować łaskę u Boga, Bóg daje łaskę uniżonym. I kto jest uniżony? Ten, który umie i wie, że nic nie wie. i to jest ten, który zna, że nie może nic zrobić, i to jest ten, który pragnie i ma gorliwość do woli Boga w swoim życiu, a nie o swoją wolę. Amen Chrystusie. Dzisiaj możemy powiedzieć: Pomóż nam, Panie. Pomóż nam, Chrystusie. Pomóż nam, prosimy Cię, pomóż nam, pomóż nam, pomóż nam. Pomóż nam, pomóż nam. Amen, bracia i siostry.